Witam w Polsce. TVP Info. Chcemy jeszcze raz zrobić może tą ankietę, na kogo zagłosuję w drugiej turze? <laughs> Czy przekonałem was do głosowania na Andrzeja? No niestety, no chłopy, no. To już jest kurwa, no to są jaja po prostu, no my żyjemy w jakimś... No to pewnie już oglądaliście też, nie? Kurwa. Nie widzieliście tego na petam. Czekajcie. Na szczęście to nie był żaden gorszy ten. <laughs> Żaden, no niektóre mają miniaturki. Na szczęście to było grzeczne. Dobra. <laughs> Czekajcie, ten film pewnie już widzieliście, zakładam. Ile dał mi Trzaskowski? No kurwa nic.